Siemanko, ja jestem Kxagi, no i witam was w kolejnym, może już ostatnim odcinku The Five Nights at Freddy's Into The Pit. W ostatnim odcinku ratowaliśmy jakąś dziewczynę z zamrażarki. Dzisiaj przyszedł ostateczny dzień, ostateczna walka z Williamem Aftonem, aka Springtrapem. Bez przedłużania idziemy do basenu z piłkami. O. Gdy tam wchodzę, nie jestem pewien, czy wrócę. Ale myślę, że jestem gotowy. Gdy dotąd. Zobaczymy, zobaczymy, kurwa, się w sądzie. Wraca. To mamy. Kami. Pora zakończyć. Ten szalony... To dlaczego to? Akurat teraz Jeff musiał zamknąć te drzwi. Lepiej się pospieszę i go znajdę. No zajebiście! Nie, koniec z bieganiem. Gdzie ja mam go kurwa niby znaleźć, ty? Nie będzie. Jeffa. Nie wiem, posprawdzam wszystko. Jest, napierdala sobie. Co tam robisz, Jeff? Jak myślisz, gdzie pracuję? Co robisz, wchodząc do mojego biura bez pukania? Dostać się do basenu. Znaczy, zostawiłem swoją kurtkę w pokoju z basenem z piłkami kilka dni temu. Możesz mnie tam wpuścić? A, spryciarz z ciebie. Masz na sobie dokładnie tę samą kurtkę, którą miałeś, gdy tam wszedłeś. Nie mam, to moja zapasowa kurtka. W drugiej mam portfel, trochę go potrzebuję, żeby kupić pizzę. Och tak, coś ważne. Proszę, weź klucz, ale nie baw się znowu w basenie z kółkami. Obiecuję, że będę się z dala. Kończę. Tak, już nigdy nie chcę tego czegoś widzieć. Ja obleśne, co? Nie masz nawet pojęcia jak bardzo. Jazda. Mamy się. Stary mnie goni? Mi się wydaje. Bo! Jednak mnie goni, jebaniec. Czemu on mnie goni? Co on tu robi? Kurwa, otwieraj to!
I mnie w dupę. O, shit. Znajdź tatę. Gdzie ja mam go kurwa znaleźć? Biegłem do kuchni, żeby zgubić trop. Pewnie będzie siedział w biurze. Dobra, wait, schowam się w tym. Golden Freddym. Tu mnie nie znajdziesz, ściero. Spierdalaj stąd! Nikt cię nie potrzebuje. Przynajmniej się domyślam, może być w biurze, ale nie do końca. Nie będę odbierał. Ja mogę znaleźć. A. Gdzie mój stary może być? Nie widzę. Teta. Ją wziąć? Taka.
Hello? Hello? I'm not sure if it's the same person working here. Honestly, 5 days is a long time for someone in this position.
Oh shit.
So I'm
Ja nie sądziłem, że on tu wejdzie. Ona. W takim razie, gdzie może być stary najebany? To widział mnie. Tato. Idź mnie stąd. Szukam ojca. Czemu oni kry... Nie wrócę bez taty. Eee! Dobra, pierwszy raz umarliśmy w tej serii. Letów.
Przejdę tam. Jak mam ich gonić? Robić tylko. Oni tam przyjdą. Ale czekaj, bo była ta... Tak, dobra, korytarzowy i z korytarza imprezowego mogę do... Specjalnie chciałem zawołać Aftona, żeby sobie... Nie wiem, gdzieś tam o. Pierdalaj, bo nie ma czasu. Aczkolwiek tam coś słyszałem. Dobra, posprawdzam na szybko. Skąd wzięły się te rzeczy? Takie rzeczy. Wygląda na to, że coś wepchnięte do środka jednego z nich. Tam stary? To jest? Karta klucz do... Czego? Stary imprez. Gdzie ja tam znajdę starego? Boże. Porwali mi starego. Dzisiejszy tytuł odcinka będzie znalazłem starego. Wiem, że... Już mnie stąd, głupi króliku. Ej, wszystko w porządku tam w środku? Tam to zamknięto przez jakiegoś dziwnego królika. Jak chciałbym się stąd dostać? Znajdę coś. Przecież mam kartę. O, siemano, kolano. Widziałaś może mojego starego? Nie, myślałem, że już po mnie. To nie odejdziesz, szukam mojego ojca. Widziałaś go? Nie, nie widziałem nikogo, ale słyszałem dziwne dźwięki dochodzące z wentylacji. Pewno słyszałem mężczyznę mroczącego ich... Tego? Kurczę, to musi być on. Możesz jeszcze biec prosto do wyjścia, tylko uważaj na siebie. Okej, powodzenia. Nie no. Jak on tu wejdzie, kurwa. To jest koniec.
Co to? Ej, czemu to jest kurwa samolocik z FNAFa jedynki? No to żyjesz. Tato, jak on się patrzy, kurwa, jak debil. Siema. Uuu. Mam ci starą. To kochaj. A, wiem, że tu... Ojcze. Wygląda na to, że ktoś próbuje się dostać do środka, lepiej się schowam. Zajebiście. Pasji. Nie starego pierdolnie w ryj? Patrzmy. Ale chuja. Nie, nie, zabierz. Nie, nie zabierzesz go znowu. Ratuj starego. Świetnie. Z zewnątrz. Pytanie, gdzie on zabrał mojego starego. To znowu do lodówki schował. Kurwiel. Pytanie, gdzie on go mógł dać. Będzie ci. No. Chyba wiem, gdzie może być stary. On musi być w Part and Service. Jak chuj. Jak tu go nie będzie, to nie wiem. Gdzie on go znaleźć? Ej, tutaj tych drzwi nie było. I są zamknięte. Zajebiście. Chyba wiem, co muszę zrobić.
Trzeba iść do normalnego świata. Tam otworzyć. Albo znaleźć biegnie. A jednak. Frajerze. Co to? Co to? Nie, nie jest martwy. Proszę. Nie może być martwy. Obudź się! Kurwa! Gnoju! Nie no, żartuję. Obudź się! Przez ciebie karetkę musieli wzywać. O co? Porwali mnie. Porwał mnie, skurwiel. To jest bad ending? Zaraz mnie wyrucha. Dobra, co się wydarzyło? Ja pierdolę. Jaki głupi ending. Jakie to było głupie. Ratowaliśmy ojca, żebyśmy my zostali porwani. Nigdy nie odnalezieni najpewniej. O, chuj. Ale w takim razie po co jakby Afton ten atakował naszą rodzinę? To jakby było jego tym. Jak to się nazywa? Jego, że takim powiem, przewodnikiem, żeby porwać nam starego i jednocześnie ten porwać nam starego i jednocześnie potem porwać nas. Dobra, to zakończenie tak nie ma kurwa sensu, tak mi nic nie mówi. Zakończenie jest tak kurwa głupie, jak nigdy dotąd.
Zobaczmy, co będzie po napisach. Będzie coś. Dziękujemy za grę. Też dziękuję, tylko pytanie. Oj. No, muzyka odblokowana. Jadalnia w Jeff's Pizza. Jadalnia u Jeffa. Jadalnia u Freddy'ego Fazbeara. Okej. Takiego zakończenia... No nie powiem, nie spodziewałem się. Możemy kontynuować. To jeszcze jakieś osiągnięcia do... Przeszłość. Razu. Razy. Latarki. X? Nie. Dobra. Pojebane. Dobra, dziękuję wam za tą serię. Mam nadzieję, że ta seria chociaż na trochę wam się spodobała. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że też wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, będzie mi bardzo miło. No i widzimy się w następnych materiałach. A więc co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!